Raz, dwa, raz, dwa, czy mnie dobrze słychać? Halo, Zabrze? Dobry wieczór, Zabrze, siemano, witam najlepszą publikę na Śląsku. Zróbcie jakiś hałas dla tego miejsca i dla współorganizatorów tego wydarzenia. Za to was, kurwa, kocham, naprawdę, jesteście niesamowici. Słuchajcie, przez cztery miesiące e, pracowałem dla takiej e, firmy i tu chciałbym z wami zagrać w taką grę o nazwie Tabu. Nie wiem, czy kojarzycie. Kojarzę? Ja, <laughs> oczywiście. E, w tej grze chodzi o to, że chciałbym, żebyście zgadli nazwy tej firmy, bo mi oficjalnie nie można jej e, wypowiedzieć. Proszę? To ci świadczy, no jakby nie patrzeć, no kurwa jest RODO, tak? <laughs> To, że ci się przedstawiłem, to już wiesz. <laughs> Słuchajcie, e, pracowałem dla takiej firmy, która ma biura podróży. Kurwa mać! Za pierwszym strzałem! Koleżanko, nie widzę cię stąd. E, nic nie wygrywasz, ale wielkie brawa dla koleżanki. Tak, kurwa, to był... Dziwię się, że jeszcze te biura podróży nie splajtowały. No ale dobra. E, słuchajcie, e, pracowałem właśnie dla tej firmy. Już wam mówię, w jakim charakterze. E, koleżanko od Grekosa, e, byłaś, rozumiem, tam na wakacjach, byłaś w hotelu?
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. <laughs> Okej. To dla kogoś, kto e, był na, kiedyś na wakacjach, e, z, e, no to już tłumaczę, większość tych, tych e, wczasów w hotelu jest e, związana z tym, że są tam animatorzy czasu wolnego. I osoba, która przyjeżdża do takiego e, hotelu na all inclusive, spotyka mnie, który na miejscu mówi ci: Kalimera, witam panią serdecznie i zapraszam na nasz poranny blok animacyjny. Tak już o godzinie dziesiątej trzydzieści stretching na scenie, o godzinie jedenastej dwadzieścia oka zumba w basenie restauracyjnym, o godzinie dwunastej gry koktajlowej, o dwunastej trzydzieści club dance przy pool barze. Życzę udanego dnia i zapraszam do wzięcia udziału we wszystkich porannych aktywnościach. Kurwa! I tak codziennie rano, po południu i wieczorem, kurwa. Przez cztery miesiące pracowałem jako animator czasu wolnego na Zakynthosie, dlatego mnie nie było i nie mogliśmy tutaj, kurwa, robić stand-upów. <laughs> E, ale tak, tak, tak było. E, słuchajcie, pierwsze pytanie, e, jakie dostałem od moich znajomych po powrocie do kraju, do Polski, e, jak, e, z Zakyntosu, nie było e, typu: Łukasz, jak ci tam było? Pozwiedzałeś coś? Podobało ci się? Poruchałeś coś? To było, kurwa, pierwsze pytanie po powrocie. Czy poruchałem? Znajomi, kurwa, o mnie dbają. <laughs> Wy jesteście parą? Jesteście parką? Byliście gdzieś wspólnie na wakacjach? Gdzie byliście? Na Mazurach. Okej, w Polsce, ale wiadomo, na Mazurach. I co, ruchaliście się? No oczywiście. No, to, to nie jest odpowiednie pytanie na, na sam początek. Powinienem zapytać, jak było zajebiste jeziora, kajaki, kurwa, łódeczki. No, o to właśnie chodzi. Nie czy, kurwa, poruchałem. Ale odpowiem na nie szczerze. Nie, nie ruchałem.
Już wam tłumaczę dlaczego. <laughs> Ponieważ w moim hotelu były same pary, co jest oczywiste, że na drugi dzień dostałbym wpierdol od typa. Oraz same dzieci. A nie jestem pedofilem. Widać, prawda? Dobra, źle to, źle to zabrzmiało, zaraz ze mnie zrobicie pedofila, więc... <laughs> Nie, nie, nie. Ale słuchajcie, miałem jedną legalną propozycję uprawiania seksu. Nie lubię się do niej przyznawać, ee, ale tak, miałem legalną propozycję uprawiania seksu z sześćdziesięciosiedmioletnią Niemką. Miała na imię Matylda. Mogę śmiało powiedzieć, jak ma na imię, bo już pewnie nie żyje. Oferowała mi sto euro za stosunek. Kurwa, jakby nie patrzeć, międzynarodowy. Nie, nie skorzystałem. Bałem się, że zejdzie mi na zawał. Nie, że tak zajebiście rucham, tylko Matylda była już po jednym wylewie i chodziła o kuli. Poza tym wciąż jestem obrażony na jej kolegów z trzydziestego dziewiątego roku. Więc do niczego nie doszło. Ale słuchajcie, nie, kocham, kocham moich rodziców. Jak byłem na Zakyntosie, wysłali mi em em es a ze zdjęciem, na której była cała rodzina. Wiadomo, na tym zdjęciu tam pozdrawiali mnie, machali. I zauważyłem, że w prawym dolnym rogu tego zdjęcia ciocia Ania pokazuje mi środkowy palec. Potraktowałem to jako żart i, i powiedziałem rodzicom, że, że dziękuję za, za, za te pozdrowienia, ale <laughs> coś z ciocią Anią jest nie tak, bo pokazywała mi środkowy palec. No już im do śmiechu nie było, bo okazało się, że ciocia Ania ma artretyzm. No i tutaj, słuchajcie, żart rodzi się sam, bo skoro umówmy się, jeżeli ciocia cię tak pozdrawia, to jak się kurwa z tobą wita? Na heavy metalowca? Na Spidermana? Na Ronaldinho? Na Kobe Bryanta? A nie, to kurwa Parkinson, pojebałem chorobę, sorry. Eee, wracając, wracając do Grecji, słuchajcie, było tak gorąco, było w chuj gorąco. Eee, no codziennie jest temperatura trzydzieści osiem stopni, odczuwalna czterdzieści cztery, w sierpniu jak przyjebało pięćdziesiąt jeden, no to kurwa na dłuższą metę się nie da. Tydzień wakacji dla was, zajebiście, ale pracuj tam cztery miesiące, no to na dłuższą metę, mówię, się nie da. Było, słuchajcie, tak gorąco, że żeby wejść do toalety, to klamkę, którą chwytałem normalnie, musiałem przez ręcznik, żeby się kurwa nie oparzyć, rozumiecie? Kevin sam w domu się chowa. Raz zapomniałem ręcznika, chwyciłem za klamkę, kurwa z McAllisterem na dłoni chodziłem przez dwa tygodnie. Było tak gorąco, że jak robiłem pranie w czterdziestu stopniach, to zastanawiałem się, czy w tej samej temperaturze mogę je wywiesić. Nie mogłem, bo już dawno wyschło. Było tak gorąco, że jak wychodziłem z prysznica, to zastanawiałem się, czy ja już kurwa się wytarłem, czy dalej jestem mokry, czy już spocony.
Było tak gorąco, że żeby ogolić mój kurwa brzydki ryj maszynką elektryczną, musiałem wstawać o piątej rano przed wschodem słońca, bo wiadomo, elektryczna kurwa na mokry nie łapie. No to kurwa raz w tygodniu pobudka o piątej rano. <laughs> Dziękuję, kolega ma problem ten sam. <laughs> Było tak gorąco, że żeby ubrać buty na zajęcia, słuchajcie, musiałem wlewać do nich szklankę wody. Raz nie wlałem, kurwa, ubrałem, przetargałem jak kartka papieru. No kurwa, tak trzy buty straciłem, nie? Było niesamowicie gorąco. Było tak gorąco, że kurwa kanapkę z serem, którą zostawiłem kurwa w pokoju, po trzech godzinach powrotu do pokoju, to był kurwa tost. Naprawdę, temperatura na dłuższą metę nie do zniesienia. Ale tak jak mówiłem, prowadziłem tam różne zajęcia. Prowadziłem na przykład zajęcia z siatkówki w morzu. No i miałem tam <laughs> jeden taki dziwny incydent, mianowicie zostałem potrącony przez blondynkę, która siedziała na rowerku wodnym pchanym przez Azjatkę. Nie wiem, czy umiecie sobie w stanie to teraz wyobrazić. A nie bez powodu powiedziałem, blondynka siedziała na, na rowerku, bo pizza kurwa nawet nie trzymała steru ani nie pedałowała, bo bała się, że paznokcie se pobrudzi. Mieliśmy też taką grę o wdzięcznej nazwie, ulubiona gra mojej szefowej, kurwa. Kocham o tym mówić. Przesuwanie oliwki kijem. Słucham propozycji, jak to może wyglądać. Ja już wam mówię, jak to u mnie wyglądało. Słuchajcie, kład, kładliście oliwkę na ziemi. Ja wykręcałem, kurwa, od miotły ten, kurwa, cały patyczek. I musiałeś z punktu A do punktu B przetransportować oliwkę tak, żeby kij stykał się cały czas z oliwką. Na czas. No kurwa, no, dziwna gra. I ludzie sceptycznie do tej gry podchodzili, gdy ja ich zapraszałem, mówiąc, e, słuchajcie, przesuwamy oliwkę kijem, e, oliwka nie ma sześciu lat, nie jest też czarna i nie można przesuwać jej własnym kijem. Innym razem, e, szykując się właśnie na, si- na siatkówkę, na zajęcia z siatkówki, pompowałem piłkę e, w naszej takiej altance i podeszła do mnie kobieta w niezręcznej sytuacji, bo ja pompuję piłkę, ona wchodzi, panie Łukaszu, kiedy siatkówka? Jak skończę, to do pani dojdę. I tym gestem chciałbym właśnie powitać na scenie Jaśka Borkowskiego. Wielkie brawa!